Siemaneczko, widzowie. Ja nie będę nagrywać nic z Brookhaven. Będziemy nagrywać dzisiaj w takiej grze. O tutaj. Tutaj właśnie w takiej grze nagrywać będę. Bo tutaj moja właśnie teraz siostra gra, więc będzie też filmik na jej kanale. Nie wiem, czy znacie tą grę. No, jak widzicie, dołączyłam tutaj o do niej. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale będę oglądać się, jeśli ona... Dobra. Żyje jakoś ona. To nie ja jak coś, tylko ta moja siostra. Więc jak coś, to ona. Więc mogę ją oglądać. A to ja. O nie. To się może przegrać. Mam nadzieję, że nie przegra. Że wygra to. Zosia, wygraj to, błagam. Dasz radę. Albo i nie. To się zbliża, to coś się zbliża do ciebie. No nie. Przegrałaś. Dobra, nie chce mi się oglądać jakichś obcych typów. O, Zosia. No właśnie. <clears throat> Ona się nazywa Zosia. Jak coś. No i ja się po prostu ten. No a ja się nazywam Karola. Karolina i tyle. Dobra. O! Okej. Mamy to. Ja sobie tutaj kliknęłam. To kłódkę czy co. I tak. O. Chyba do mnie to leci. Tak. Bum. Cyk. Bum. Okej. Ej, to jest trochę trudne. Dla mnie to jest w ogóle trudne dla mnie. Dobra. Jakieś karty tu są, nie wiem, dywany, co to jest? Co to spada? Karty.
No i ja będę w ogóle nagrywać jeszcze inne gry, nie tylko Brookhaven i w ogóle jakieś parkury, tylko no właśnie o takie. O zwierzętach gry i w ogóle. Tak dla was, żebyście tak poczuli tą atmosferę Robloxa. Atmosferę. Trudno mi wypowiedzieć to słowo. Tylko nie wiem, czy mnie słyszycie. Mam nadzieję, że tak. Chyba tak. No raczej tak. Chyba. Tak. Powinniście. A jak nie, to nawet nie szkodzi, no ale... Udało mi się. Nie wiem jak. O Boże. Nie wiem, jak mi się to udało. Bo ja kliknąłem na tarczę i jakby... Bang! Boom! <clears throat> Dobra, no. Jakiś typ. Bum, bo to za piłka to za wolno leci. Ile można czekać na swoją kolej? Pewnie zaraz we mnie trafią niedługo. <clears throat> No kiedy moja kolej będzie? Co ja tylko ten? No nie. Mam nadzieję, że moja siostra nie przegra. O nie, czemu ja cel muszę z nią? Nie. Błagam, nie. Uff. Dobrze, że ona to przeżyła. Ale czemu ja akurat musiałam z nią? O dobra, takie teraz z jakimś innym typem. Nie wiem nawet z kim. No nie. Dobra, nic się nie stało. Tylko jedno zdrowie mi ten zjadło, ta piłka. Tak to mam dwa jeszcze życia. <clears throat> Szansy.
Jezus. A, to mogę czekać wieki, aż ta piłka przyleci, bo to ona wolno teraz będzie. Później bardzo szybko. To będzie trudno. No, oczywiście wolno. Muszę to przyspieszyć. Jezus, ile można czekać? Jej! Ile ja mam już tych klejnotów? Mam ich już prawie z 1000. Nie no, już mam 1000, ale milion prawie ich ja mam. Nie no, do milionu to jeszcze mi bardzo, bardzo daleko. To będzie trudne. Umrę. A nie. Jak mi się to udało? Trzy osoby zostały. Albo cztery. Trzy. Tak. Bo ja jakieś typy i Zosia. Chyba. A nie, Zosia nie. Czy to Zosia? Już nie pamiętam, czy Zosia została zabita, czy nie. Jest! Wygrałam. Teraz. No nie, kurczę, no. Teraz twoja kolej. Trochę to przyspieszę. No nie. Dobra, tam. Mi tam wszystko jedno, kto wygra. Szczerze mówiąc. Dobra, dam jej info, czyli informację, że no wychodzę z tej gry. I to było na tyle, bo ja nie chcę nagrywać długich filmików, żeby wam to się znudzało. Tylko po prostu takie. O. No i to tyle. Do widzenia. Bajo, bajo.